W odpowiedzi na pytanie, czy nie boisz się, że cię ugryzie, jak na przykład je albo bawi się kością. Oczywiście, że się boję. Przecież jestem normalnie przerażony. Przerażony jestem, prawda? Jestem przerażony. Przerażony tym, co robisz. Ona wie dobrze, że to jest zabawa, że jej nie zabiorę. Ona też na mnie tylko i wyłącznie warczy po to, żeby się pobawić. To, to kość. A pokaż, jak mnie gryziesz. Pokaż, pokaż. Pokaż, ugryzłaś mnie? Ach, nie przeżyłam prawie. Tak, tak. Tak, jesteś taką groźnym, takim groźnym wilkiem. Jesteś przerażającym wilkiem. Jesteś przerażającym, naprawdę. Boję się ciebie strasznie, wiesz? Masz przerażający wilku. Natomiast to, co robiłem, robiłem tylko i wyłącznie na pokaz, ponieważ jest to jedna z najgłupszych rzeczy, które można robić, czyli wilkowi nie przeszkadza się w jego miejscu, gdzie leży. Po prostu się nie przeszkadza.